No cześć, witam ponownie. Słuchajcie, piąty wypad na plażę. Może jeszcze jutro wskoczymy, też coś nakręcimy, ale w każdym bądź razie dzisiaj jest piąty wypad. No wczoraj, wczoraj, słuchajcie, mega udany, powiedziałbym rewelacja. Rewelacja na Bałtyku. Super strzały. Jak widzieliście sami, dwa pierścionki ze złota. Ten jeden był taki jarmarczny. No natomiast dwie sztuki przytulone. No i jest git, no. Życzyłbym sobie dzisiaj powtórki, że tak powiem, i nie chciałbym nic więcej znaleźć. Takie dwa jak wczoraj, plus trochę bilonu. No i by było fantastic. Ok, podejdziemy chwilkę sobie tam bliżej i startujemy. Dzisiaj, dzisiaj słuchajcie, idziemy, idziemy w tą stronę. Tak. Mamy punkt orientacyjny, jedna wieżyczka, druga wieżyczka z łódką. No i za wieżyczkę drugą yy, jakieś sto do stu pięćdziesięciu metrów będziemy chodzić. No i to wszystko. Przygotuję się i ruszamy do akcji. Dyskryminacja dzisiaj na dwie, wiadomo, czułość na maksa. Jedziemy. Mamy pierwszy sygnał. Zobaczymy, czy to piwko, czy dwadzieścia groszali. Mamy groszali, słuchajcie, dziesięć. Długo leżało, bo już dostało kolorku. dziesięć groszali.
No i robimy sobie taki kawałeczek. Na dziewiętnaście dwadzieścia kroków to obliczyłem. Przy takim, słuchajcie, fajnym wiaterku to nieraz yy, wam pokażę. Ja zauważam, jak moneta wpadła nie za głęboko, fajnie ją tak wiatr obwieje, że ona po prostu leży na wierzchu. Owszem, jeśli powiedzmy, że dzisiaj rano nikt nie podniesie, no to już, już w kolejnych dniach ją zasypie, ale, ale słuchajcie, wizualny, wizualnie świetnie to wygląda. Nie kopę sygnałów, które są głęboko, bo to są na osiemdziesiąt procent rzeczy schowane po prostu przez ludzi, czyli śmieci, puszka. Yy, tak, niestety, ale tak to się dzieje. Żeby po prostu przetrzepać większy obszar, to trzeba to robić szybko. Ale widzicie to? Tutaj jest groszal, jest groszal. Jest wiatr, który w tym momencie nam pomaga, bo obwiewa cięższy przedmiot, który leży w piachu i sprawa załatwiona. Częściowo nam pomaga. Tylko że mógłby obwiewać takie piątki, dwójki. Jak na dwójeczce, jak najbardziej. Coś tu siedzi. Mamy, mamy dwadzieścia groszali. Szukamy dalej.
No jak jest moniak, trzeba miejsce sprawdzić. Wiadomo. Zobaczcie, e, jakiś, jakiś kolczyk. Kolczyk, widzicie? Możliwe, że sreberko malutkie, ale ułamany po prostu jest ten sztyft i komuś wyskoczyło z ucha. Ok, niech będzie. Wszystko sprawdzimy na kwaterze. Pojutrze, słuchajcie, kończę krótki urlop, więc mam szansę jeszcze nakręcić dwa odcinki. Zrobimy podsumowanie całego wypadu, że tak powiem, wrzucę na stół wszystkie karty. Zobaczcie, znowu leży na wierzchu i dlaczego to nie jest pięciozłotówka? Dwa grosze. Szkoda, że lepsze fanty nie leżą po prostu na wierzchu. O, tam chłopaki też już szukają tematu, jakieś puszeczki, coś tam. No każdy orze jak może, nie? To też jest pieniądz. Jak trochę pochodzicie, zapoznacie się ze swoim wykrywaczem, to go po prostu wyczujecie, będziecie wiedzieli już, co leży. Owszem, na plaży się szuka według mnie najłatwiej. Można się po prostu nauczyć sygnałów do tego stopnia, że, że, że można szukać w nocy. Że można po prostu, słuchajcie, chodzić i szukać w nocy. Na sygnał, na czuja tak zwanego, na dźwięk.
Ale gołąbeczek, proszę. Gniazdko budujemy, tak? No super, żeś dowalił materiału, bracie. Dojdziemy do, do łódki, zrobimy sobie przerwę. Parararam, parararam. I wchodzą sygnały. Tylko nie te, co potrzeba na razie. Ale widzieliście wczoraj. Lipa, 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 lipa. Później jedno wejście. Porządne. I trzepnąłem parę fajnych fantów. Zobaczcie. Następny odkryty. Ale znowu groszak. Coś drobno, drobno było. Najgrubiej yy, złotówa była. No słabo. Mamy jeszcze jedną kreskę, jeśli chodzi o baterię. Mam tam w plecaku jakieś zapasowe. To są akumulatorki i powiem wam szczerze, na akumulatorkach lepiej śmiga. Eee, no z doświadczenia wam to mówię. Lepiej, lepiej. Ach. I zobaczcie. Nareszcie piątak wyskoczył. Widzicie to? Chodź tutaj, łabądku. No, piątalka jest i pięknie. Bo do rekordu nam dużo brakuje. Słuchajcie, mamy jakieś sześć? Sześć złociszy jakieś chyba.
Z lekkim e, okładem drobnych. Co tym razem? dziesięć groszali. Na kolana nie wali. Więc yy, tak jak wcześniej, szukamy dalej. Zobaczcie, jak fajnie podwiewa? Bez wykrywki. I to jest to, co o czym mówiłem. Wiatr wieje i zwiewa. Złotówa. Chyba na, na razie znalazłem więcej bez wykrywki niż z wykrywką, więc idzie nieźle. Ale powoli. Ale to są uroki właśnie wiaterku na plaży, no, że zwiewa, zwiewa, zwiewa. Dlatego, tak jak mówiłem, będę powtarzał to, nie kopę głębszych sygnałów niż trzy kreski, to jest maks, to już się zastanawiam, czy, czy kopać. Jeden, dwa jak najbardziej. Króciutki sygnalik, taki jak lubię. Uciekł, to znaczy, że to jest tu gdzieś. Coś tam już słyszę, że żegocze. Moniak. No ale drobny. Bardzo, ale jest grosik. Także widzicie, no nie jest to takie hop siup, że wyskakujesz na plażę piętnaście minut i masz pełną garść pieniędzy, jakąś tam bransoletkę i z pięć pierścionków. Nieprawda. Nieraz musisz przechodzić Kawał plaży i, i efekty mogą być marne albo super. Wchodzisz na miejscówkę, strzał i prawda jest taka, że możesz wychodzić. No i powiem wam, taki sposób dla mnie jest lepszy, w poprzek plaży. Chodzę nieraz wzdłuż, ale wolę tak. Widzę, gdzie jestem, widzę, co sprawdziłem. Odstęp taki dwa, dwa i pół, trzy metry. Przeczeszecie, słuchajcie, jakieś siedemdziesiąt procent terenu, po którym chodzicie. Bo zawsze sygnał może uciec, więc yy, pokażę wam z jednej strony, a z drugiej strony wam go nie pokażę. Nie wiem, dlaczego tak jest, ale tak jest. Coś chyba będzie. Witamy dwójaczka. Witamy dwa złote. Jedziemy. Jedziemy dalej, proszę Państwa. Już coś widzę. Złotówa. Mamy złotówę. Proszę bardzo. Widzicie tu? Dwudziestak. A będzie to jeszcze. No i zobaczcie. Siałem, siałem, siałem i przesiałem.
Ale jest tu coś. Widzę moniak mały jakiś. Jest. dwadzieścia groszy. Sygnał. Zobaczymy, co siedzi. Coś jest. I znowu drobiażdżek. dwadzieścia groszy. No w tym tempie, słuchajcie, to ciężko będzie pobić rekord. Bo tu potrzebne są co najmniej trzy cztery wejścia po piątaku. Pochodzimy jeszcze chwilę. Tu coś umknęło. Widzieliście, jest coś, bo widziałem. Złotówa. Mamy złotówę. Proszę bardzo. Mamy sygnał. Co prawda coś, coś mi wskoczyło, więc widzisz. Widzicie, nasi tu byli. Nasi tu byli. Nie chciało się zrobić, słuchajcie, dziesięciu kroków i wrzucić do kosza. Za daleko miał gościu. Ok, mamy krótką przerwę, więc pokażę wam, ile w ciągu godziny znalazłem, co znalazłem. Szału nie ma, no zobaczcie, parę moniaków. Około dychy. Max, max dziesięć złotych. I jakiś kolczyszek malutki.